twórcom. No a już teraz oddaję głos naszej ekspertce, dr Anicie Dąbrowicz-Tlauce z Politechniki Gdańskiej, która opowie nam, jak planować strategię oceniania i motywacji w kursach MOOC, bo ja już powiedziałam, jak je umieszczać, ale Anitko, jak gdybyś mogła kilka słów od Ciebie.
Dziękuję serdecznie, oczywiście. Zatem to, o czym już powiedziała Agnieszka, specyfika kursów MOOC powoduje, że są to kursy o masowym dostępie. I trzeba sobie zdawać sprawę, że tak jak obserwujemy te badania, które prowadzone są na całym świecie, to ukończalność tych kursów waha się na poziomie 10%. I wszystkie renomowane platformy MOOC, tak jak i Navoica, posiadają taki system weryfikacji, który właśnie pozwala na dostarczanie tych modułów uczących, które są modułami jak najwyższej jakości. Ja może tak zacznę od zasygnalizowania pewnych danych. Pół roku temu, tak około pół roku temu ukazała się bardzo ciekawa publikacja Kate Honey z University of London i ta publikacja dotyczyła analizy czynników, które wpływają na zdolność zapamiętywania treści prezentowanych na MOOC-ach i generalnie tych rzeczy, które są związane z aktywnością studentów na tego typu kursach. Były to badania takie sondażowe, w których uczestniczyło około 400 studentów Uniwersytetu Kairskiego. Oni mieli za zadanie wybrać sobie ten kurs MOOC, który nie jest przypisany do ich przedmiotu, który realizowali, ale to były kursy, które miały rozwijać ich takie umiejętności naukowe. Powiem tak, że około 32% uczestników ukończyło wybrany kurs. I cóż się okazało? Nie zaobserwowano wpływu na zdolność uczenia się na tych kursach i ukończenia tych kursów takich czynników jak płeć uczestników czy aktualny poziom zaawansowania edukacyjnego, bo w tych kursach uczestniczyli zarówno ci studenci, którzy zaczynali swoją drogę edukacyjną, jak i studenci studiów podyplomowych. Okazało się, że też wybór konkretnej platformy nie miał tu decydującego znaczenia. Czynnikami mającymi taki decydujący wpływ właśnie miała konstrukcja treści kursu, czyli można powiedzieć, że był to taki schemat, taki scenariusz przeprowadzenia kursu, który angażował tych uczestników kursu oraz okazuje się, że bardzo istotna jest ta interakcja pomiędzy uczestnikami kursu, ale też ta komunikacja, interakcja z tym, kto jest prowadzącym dany kurs. No to skoro wydaje się, że istotnym takim elementem jest ten scenariusz kursu i wydaje się, że bardzo istotne jest to motywowanie uczestników kursu w trakcie tego szkolenia, to może sobie zastanówmy się, czym w sumie ta motywacja jest. Mamy takie dwa typy motywacji. Motywację wewnętrzną, która tak bezpośrednio wynika z zainteresowania danym tematem I tym, że dany uczestnik wybrał dokładnie ten kurs, który jest zgodny z jego zainteresowaniami i ta motywacja zewnętrzna, którą my mamy się zająć, czyli my mamy zachęcić do działania, ale nie tylko wywołać tą motywację, ale też tą motywację utrzymywać. I teraz trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że ta motywacja to nie jest tylko te zaciekawienie, inspirowanie tematem, ale to też jest nakierowanie na działanie, czyli pytanie o cel naszej nauki, szukanie przyczyn trudności, ale jak już te przyczyny trudności znajdujemy, to my też musimy pokazać, jak te trudności i te problemy musimy rozwiązać. Czyli taka polityka motywowania i oceniania w kursach typu MOOC musi uwzględniać takie trzy aspekty. Po pierwsze, ocena musi być też źródłem motywacji. Ta ocena musi dostarczać temu uczącemu się takiej pełnej informacji zwrotnej o tym, jakie postępy robi, oraz musi też wskazywać na to, jak radzić sobie z problemami i w którym miejscu tego procesu edukacyjnego ten uczący aktualnie się znajduje. Czyli ta informacja zwrotna jest taką siłą wspierającą, czyli po pierwsze, my musimy docenić trud tego uczącego się, po drugie wskazać błędy, które popełnia i które są możliwe do poprawy, ale jak wskazujemy te błędy, my musimy też pokazać, jak te błędy należy naprawiać. Czyli my nie możemy ograniczać, ale raczej tym kursem MOOC-owym stwarzać możliwości. I teraz te strategie oceniania mogą różnić się w zależności od tego, z jakiej dziedziny jest kurs, kto jest tym naszym potencjalnym, najliczniejszym uczestnikiem naszego kursu, tak? Bo innym czasem i innymi metodami motywacji będziemy działać na uczestnika, który jest uczniem bądź studentem, a innymi, kiedy jest to osoba, która jest osobą pracującą. Też jest istotne, z jakiej dziedziny jest kurs, czy to jest taki kurs startujący, czy w danej dziedzinie, czy kurs ekspercki, co oznacza, czy możemy posługiwać się takim żargonem środowiskowym, czy też żargonem fachowym. I też jest jeszcze jedno bardzo istotne pytanie, a mianowicie jaka wiedza i jakie umiejętności będą adekwatne do poziomu ukończenia kursu. Skoro mamy wystawić zaświadczenie, my musimy wiedzieć, jaka wiedza, jakie umiejętności z tym zaświadczeniem są związane. Ostatnim takim bardzo ważnym pytaniem jest komunikowanie uczestnikom kursu zasad, według których ten kurs będzie oceniany. Ten komunikat powinien być skuteczny, czyli inaczej zrozumiały dla wszystkich tych osób, które się uczą. Powinien być też trafny, czyli inaczej taki, nie tylko taki, że uczestnicy akceptują ten sposób oceniania, ale też w pewien sposób emocjonalnie się w nim angażują, czyli mają pozytywne emocje związane z tym wyznaczonym metodą oceniania. Ale też musi być użyteczny, bo niezależnie od tego, w którym miejscu kursu jesteśmy, To ten uczący się musi wiedzieć, jak na tym etapie jego działania, jego aktywności będą oceniane. Można powiedzieć, że w tych kursach MOOC-owych te ocenianie jest takie dialogiczne. Mówimy wtedy o dialogicznym modelu oceniania. Czyli ten model zakłada, że ocena jest taką przede wszystkim informacją dla uczącego się, a dopiero wtórnie taką decyzją edukacyjną, która jest związana z konkretną oceną. Zatem możemy powiedzieć, że tak jak w tradycyjnym kształceniu, my musimy stosować na kursach zarówno oceny kształtujące, jak i oceny sumujące. I to, co wskazałam na początku i o tym mówiła Agnieszka, jeżeli my mamy uczestników kursów w liczbie kilkunastu, wręcz kilkudziesięciu tysięcy, no my nie możemy być takim prowadzącym, który informację zwrotną dostarcza w formie samodzielnie stworzonych opisów. Więc my musimy jak najaktywniej wykorzystać te wszystkie aktywności samosprawdzające umiejętności i samosprawdzające wiedzę. Zatem mogą być to jakieś pytania w trakcie oglądanych filmów, mogą być to pytania w trakcie lekcji bądź realizacji jakichś zasobów. Przy czym te pytania są konieczne, jeżeli ta nasza lekcja na przykład dotyczy bardzo skomplikowanego materiału albo ten opis jest szczególnie długi. Innym takim dobrym narzędziem jest wzajemna ocena studentów swojej pracy. I tu bazujemy na tak zwanej karcie oceny. Tutaj bardzo duża jest rola prowadzącego, ponieważ jeżeli prowadzący dobrze określi te zasady oceny w karcie oceny, to tak naprawdę ta wzajemna ocena studentów bardzo przypomina tę ocenę, którą wykonuje prowadzący. Teraz możemy powiedzieć też o ocenach sumujących, tak? Bo te przygotowane przez nas zasoby i te przygotowane przez nas aktywności oraz sposób ich realizacji muszą pozwalać na pokazanie, jakie postępy osiąga student. Zatem ta ocena sumatywna jest takim wymiernym narzędziem do określenia stopnia osiągnięcia efektów uczenia się przez studenta czy przez też uczestnika naszego szkolenia. I teraz, jeżeli ta ocena sumatywna będzie strasznie częsta, to ona może bardzo stresować tego uczestnika szkolenia. Natomiast jeżeli będzie zbyt rzadka, no to będzie to element, który będzie w znaczącym stopniu demotywował go. I teraz, co jest ważne, te kryteria oceny muszą być podane na początku kursu, tak? Ta etykieta kursu jest już takim miejscem, gdzie dobrze by było podać te wytyczne, bo potem my możemy się odwoływać do tego, na co umówiliśmy się z uczestnikiem szkolenia zupełnie na początku.
Teraz bym chciała jeszcze troszeczkę wrócić do tej motywacji, bo jak widzimy, że ten system oceniania i ta motywacja to jest taki system naczyń połączonych. Ja tu bym chciała się odwołać do takiego modelu motywacji ARTS, który zapewne Państwo znają. I tutaj bym chciała powiedzieć o kilku takich mechanizmach angażujących. Co możemy zrobić? Możemy w ramach kursu zaproponować grywalizację, przy czym trzeba pamiętać, że ona musi być zaplanowana w sposób przemyślany, bo jeżeli będzie sztampowa, to uczestnik szybko się znudzi. Natomiast my nie chcemy w tym uczestniku wzbudzać takiego łowcy nagród, natomiast my byśmy chcieli, żeby z niego zrobić takiego poszukiwacza wiedzy i poszukiwacza umiejętności. Drugim takim mechanizmem może być fabularyzacja, czyli taka nietrywialna fabuła, która jest osadzona najlepiej w tych realiach, w których dobrze czuje się uczestnik naszego szkolenia. Jeżeli ta fabuła jeszcze wykorzystuje wiedzę i umiejętności, którą my mamy sprawdzać, no to można powiedzieć, że sytuacja jest idealna. Następnym mechanizmem jest atomizacja treści, czyli dzielenie tej treści edukacyjnej na takie małe pigułki, które my możemy dostarczać uczącemu się. Dlaczego? Ponieważ przy dużych partiach materiału taki uczący się otrzymuje taki, można powiedzieć, szum informacyjny. My to wiemy z własnego doświadczenia. Sami mamy problem z multitaskingiem czy też z brakiem czasu, więc rozsądnie trzeba te partie materiału dedykować prowadzącym. Oprócz tego takim mechanizmem z całą pewnością jest personalizacja. My możemy do tego wykorzystać na przykład różne pretesty, które są wstępem do realizacji jakiegoś materiału. To daje poczucie po pierwsze temu uczącemu się, jaki zasób wiedzy już on posiada na starcie, ale daje mu też takie poczucie podążania tak zwaną ścieżką edukacyjną. Tak, to pozwala nie tylko angażować uczącego się, ale też oszczędzać jego czas. Jeżeli chodzi o takie inne metody angażowania, czy też formy angażowania na szkoleniach, no to oczywiście wszelkie aktywne uczestnictwo typu dyskusje w forach, typu konstruowanie różnego rodzaju scenariuszy branżowych, case study, użycie humoru, użycie po prostu memów, które wśród młodzieży cieszą się bardzo dużą popularnością, przytaczanie ciekawych faktów, statystyk, cytatów. Jeżeli z kolei już stosujemy stopniowanie trudności, to musimy też pamiętać o tym, że jeżeli wchodzimy na następny stopień, to my też powinniśmy dać takie elastyczne wskazówki, jak mieć dostęp do tych informacji, jeżeli mamy braki wiedzy i braki w umiejętnościach. Oczywiście wszelkie systemy nagród, można powiedzieć, że z takim kursem MOOC-owym można związać taki, nie wiem, program lojalnościowy związany z notowaniem kolejnych postępów.
Czyli te wszystkie tutaj na slajdzie wymienione elementy, te utrzymywanie uwagi uczestnika, adekwatność treści do potrzeb odbiorcy, pewność postępów, zadowolenie z osiągnięć, to wszystko razem ma tworzyć pewnego rodzaju podstawę do tworzenia scenariusza naszego kursu. Przy czym trzeba pamiętać, że no, nie wszystko naraz, tak? Podsumowując to, ten system oceny i system motywacji jest takim systemem naczyń połączonych, gdzie ta motywacja do nauki jest ściśle związana też środowiskiem, w którym uczy się ten nasz student, łączy się z modelowanym przez nas systemem oceniania, który tworzy realne wsparcie dla studentów. Te wsparcie też wywołuje dodatkową motywację i tutaj trzeba wyraźnie powiedzieć, że bardzo wartościowe jest budowanie społeczności uczących się. My oczywiście na platformie możemy wykorzystać do tego fora globalne, możemy wykorzystać fora lokalne, o tym będą mówili inni. Natomiast ja też chciałam powiedzieć, że tutaj te środowisko wsparcia pomiędzy uczestnikami szkolenia można budować też na portalach społecznościowych. To jest bardzo cenna inicjatywa, ponieważ oni nie tylko dzielą się wiedzą, dzielą się umiejętnościami, ale tak naprawdę oni zyskują lepszą świadomość celu, która tak naprawdę może prowadzić do sukcesu w ukończeniu kursu. I to, o czym wspominała Agnieszka, ta ankieta z opinią zwrotną, też pisana przez studentów, daje nam jasny komunikat. Być może tych metod aktywizacyjnych w których miejscach kursu wręcz zastosowaliśmy za dużo, tak? Też pokazuje, jakie elementy kursu wymagają troszeczkę innego tego schematu oceniania. I na zakończenie chciałam gorąco oczywiście polecić tą publikację wydaną przy okazji projektu przez Fundację Młodej Nauki, wytyczne dla twórców kursów. Ja tutaj pozwoliłam sobie zamieścić dwie grafiki właśnie z tej publikacji i chciałabym też zakończyć takimi trzema pytaniami, które warto sobie zadać, zanim przystąpimy do konstrukcji kursu. To nie są pytania mojego autorstwa, tylko pytania z takiej publikacji Edstroma pod tytułem Design of Motivation. Pierwszym takim pytaniem jest, czy cele kursu są klarowne i czy są sensowne. Po drugie, czy prowadzący są właściwie zmotywowani, bo my tutaj dużo mówimy o motywacji i angażowaniu uczestników, ale jeżeli prowadzimy bardzo duży kurs, gdzie zakładamy, że będą brali w nim udział też inni prowadzący, oni też muszą mieć jasno sprecyzowane cele i jasno sprecyzowany zakres swojej pracy i zaangażowania na kursie. I może takie ostatnie pytanie, czy wyzwania, które stawiamy uczestnikom kursu, są wystarczająco duże i są wystarczająco wartościowe, aby zmotywować ich do realizacji oraz ukończenia tego szkolenia. To wszystko z mojej strony.